Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. W czerwcu wyjeżdżam na cały miesiąc do Europy i pomyślałam sobie, że to jest dobry moment na to, żeby spróbować ponownie zrobić sobie garderobę kapsułową. Kiedy robiłam taką garderobę w lutym i nosiłam ją przez cały miesiąc, to doszłam do wniosku, że to nie jest dla mnie do końca tak na co dzień, natomiast na wyjazd wydaje mi się, że to jest opcja idealna. W ciągu tego miesiąca 10 dni spędzę w Maroko, gdzie panuje zupełnie inny klimat niż w Polsce. Dlatego stwierdziłam, że ten czas jakby potraktuję osobno i stworzyłam sobie mini garderobę kapsułową tylko i wyłącznie do Maroko. Nakręciłam oczywiście o tym film i możecie go zobaczyć. Tutaj gdzieś będzie link, możecie go w każdym razie na pewno zobaczyć, jeżeli jesteście ciekawi. Natomiast pozostałe 3 tygodnie z hakiem to będzie jakby osobna, pełna garderoba kapsułowa. No i tak jak lutym stwierdziłam, że wezmę 16 rzeczy. Wiem, że to jest dużo, bo tak naprawdę z 16 rzeczy jesteście w stanie stworzyć sobie garderobę na 3 miesiące, czyli na cały sezon. Ale ja lubię mieć duży wybór i stwierdziłam, że 16 rzeczy to i tak nie jest aż tak dużo, także nie będę się ograniczać. Jeśli chodzi o rzeczy, które uwzględniłam, to to są tylko ubrania, nie uwzględniam tutaj okryć wierzchnich, nie uwzględniam akcesoriów, biżuterii ani butów. No i jeżeli Wy będziecie sobie tworzyć taką garderobę, to warto pamiętać o kilku zasadach. Pierwsza jest taka, że każda rzecz, którą wybierzecie, powinna pasować do minimum 3 rzeczy w Waszej garderobie kapsułowej. Druga jest taka, że im więcej wybierzecie sukienek, tym mniej macie możliwych kombinacji, no bo sukienka to jest jedna rzecz i nie zawsze da się ją z wieloma rzeczami innymi połączyć. No i trzecia zasada, że każda garderoba powinna mieć jakąś tam paletę kolorystyczną. Moja, tak jak patrzę na nią, to jest, wydaje się być dość kolorowa, dość dużo kolorów, ale to jest coś, co ja uwielbiam latem. Uwielbiam kolory, mam też trochę rzeczy neutralnych, mam też trochę bieli, także myślę, że to wszystko zadziała całkiem nieźle. Zrobimy tak, że najpierw pokażę Wam wszystkie 16 rzeczy, które wchodzą w moją garderobę kapsułową, a potem pokażę Wam rzeczy dodatkowe, czyli okrycia wierzchnie, jakieś tam inne rzeczy tego typu, czy rzeczy, które tylko i wyłącznie biorę na podróż. No i pokażę Wam jeszcze, jakie będę brała buty ze sobą na ten miesiąc. Jeżeli chodzi o to, jak rozkłada się podział tych rzeczy, to mam 7 gór, mam 3 takie rzeczy, które są jednoczęściowe, 4 doły, marynarkę jedną i jeden sweter rozpinany. No i zaczynając od gór, Pierwsza bluzka wygląda w ten sposób, ona jest taka trochę bardziej pastelowa. Jest o tyle fajna, że zarówno dobrze wygląda do jeansów, jak i ubrana, wiecie, w jakiś taki bardziej elegancki sposób. Druga rzecz to taka bluzka na ramionczkach. Ona jest z poliestru wprawdzie, ale jest dość przewiewna, fajnie wygląda, jak założy się na nią jakąś marynarkę na przykład. Trzecia bluzka w paski, nie mogło zabraknąć bluzki w paski. Ta jest wiskozowa albo bawełniana, w każdym razie na pewno bardzo przewiewna. No i jest o tyle odmianą dla mnie, jeżeli chodzi o bluzkę w paski, że paski nie są granatowe albo czarne, tylko są czerwone. Biorę też jeden taki zwykły t-shirt różowy, który ma Elmo. Z przodu wygląda w ten sposób. Musi iść jeszcze do prania, bo nosiłam go ostatnio, także ale stwierdziłam, że jeden taki zwykły bawełniany t-shirt na pewno się przyda. Biorę też drugą bluzkę w paski, tym razem z długim rękawem. Wiadomo, lato może być takie, że będzie non-stop 30 stopni, super upały i tak dalej, ale mogą się zdarzyć też takie dni, że będzie troszeczkę chłodniej albo będzie padał deszcz, więc stwierdziłam, że jedna taka bluzka z długim rękawem na pewno nie zaszkodzi. Następnie biorę koszulę, tym razem pionowe paski, szaleństwo i czerwone znowu. Ta bluzka jest super na lato, ona jest po prostu zwiewna, jest taka, że fajnie wygląda, jak się podwinie rękawy, jak się trochę wypuści z tyłu. Naprawdę lubię ją nosić latem, także dlatego jedzie ze mną. No i ostatnia bluzka, taka trochę jest szalona. Chciałam pierwotnie wziąć ją do Maroko, ale jak zaczęłam zestawiać sobie rzeczy, które biorę, to po prostu nijak nie chciało mi to grać, więc stwierdziłam, że pojedzie do Wrocławia i że na pewno we Wrocławiu będzie też gorąco i że będę miała, mam nadzieję, okazję ją założyć, bo kupiłam ją w zeszłym roku i nie miałam właśnie okazji nigdzie jej nosić, także mam nadzieję, że się przyda teraz. Następnie biorę taki kombinezon, to jest bardzo fajna rzecz na lato. W zeszłym roku nie miałam za bardzo okazji go nosić, ponieważ tak jak go kupiłam, to nogawki były na mnie takie trochę przydługie. Myślałam, że jakoś dam radę, wiecie, podwinąć je i będzie dobrze, ale doszłam do wniosku, że nie. W związku z tym tak długo nosiłam go do skrócenia, że w efekcie w zeszłym roku nie nosiłam go wcale. Także mam nadzieję, że w tym roku będę nosić go bardzo często. No i z takich rzeczy jednoczęściowych mam jeszcze dwie sukienki. Jedna taka mało kolorowa, w kwiaty, ale ma bardzo fajny krój i jest bardzo fajna na dość duże upały.
No i druga, nabytek z zeszłego roku, już w takim dość wyrazistym malinowym kolorze. Nie mogę się doczekać, kiedy ją założę. Przechodząc do dołów, biorę dwie pary jeansów, jedne białe. Powiem, że nie wyobrażam sobie teraz lata bez białych jeansów, także one muszą ze mną pojechać. Zresztą większość tych bluzek będzie z nimi po prostu rewelacyjnie wyglądać. No i druga para to po prostu zwykłe jeansy, no bo tak jak mówię, zakładam, że też będą takie dni, że będzie trochę chłodniej, także zwykłe jeansy na pewno mi się przydadzą. Biorę też jedną spódnicę, taką jeansową, też jest dość uniwersalna, jeżeli chodzi o jakby bluzki, które mogę do niej założyć. No i sprawdziła mi się w zeszłym roku, także myślę, że w tym również się sprawdzi. No i ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o doły, to są krótkie spodnie. Krótkie spodnie takie miejskie. To jest już ich chyba trzeci sezon. Już powoli tak wyglądają, że można by było zmienić je na coś nowszego, ale niestety nigdzie nic nie znalazłam podobnego, a te spodnie są po prostu idealne. Fajne jest to, że są w kant, w związku z tym można je założyć w taki bardziej elegancki sposób albo bardziej casualowo, w zależności od tego, co się do nich dobierze. Marynarka, którą wybrałam, jest w takie prążki. Wiem, że dużo rzeczy mam tutaj w paski, ale mam też trochę rzeczy, które są gładkie. No i po prostu ta marynarka, ona ma trochę lnu w sobie, to nie jest stuprocentowo lniana marynarka, w związku z tym ma taki, wiecie, wakacyjny gdzieś tam vibe, także stwierdziłam, że muszę ją wziąć. No i zresztą do Maroko biorę taką gładką marynarkę, no i powiem tak, jeżeli stwierdzę, że z tamtej garderoby kapsułowej coś bym założyła, to to założę, no nie będę po prostu, wiecie, nie schowam tych rzeczy do sejfu osobno i nie stwierdzę, że te 10 rzeczy, które były do Maroko, że po prostu nie mogę ich w ogóle założyć. Postaram się trzymać zasad, ale zobaczymy. No i ostatnia rzecz, która chyba na moim kanale się pojawia <laughs> najczęściej, to jest czarny sweter. Tak jak wspominałam w jednym z których tam ostatnich filmów, jak się pakuje, to to jest pierwsza rzecz, która ląduje w walizce. No i w tym przypadku nie mogło być inaczej, także czarny sweter musi pojechać ze mną. Także to była cała garderoba kapsułowa. Teraz mam jeszcze kilka rzeczy, które biorę dodatkowo i których jakby nie liczę w W te 16 rzeczy. Pierwsza z nich to pokazywałam już też w kapsule do Maroko. To jest taka apaszka, którą najczęściej po prostu biorę do samolotu, żeby sobie przykryć nią nogi albo okryć się tutaj na górze, jak jest mi zimno przy, wiecie, klimatyzacji w samolocie. Druga rzecz, kurtka przeciwdeszczowa na wszelki wypadek. Trzecia rzecz to szara bluza, którą zakładam, że biorę raczej tylko do samolotu. No ale jeżeli okaże się, że wiecie, zrobi się nagle 15 stopni w Polsce, no to będę miała w razie czego jakąś cieplejszą bluzę, żeby założyć. Kurtka głównie z myślą w zasadzie o wycieczce na pustyni w Maroko, no ale zakładam, że właśnie jeżeli będą jakieś chłodniejsze dni, to być może będę musiała po prostu kurtkę sobie założyć. No i na koniec buty. Biorę w sumie 6 par butów, przy czym jedna para jest tylko i wyłącznie na imprezę weselną, tudzież jeżeli gdzieś tam będę wychodzić wieczorem, będę miała ochotę założyć obcasy, ale zakładam, że założę je raz, natomiast chciałam po prostu mieć taką opcję. No i biorę po prostu takie sandały na obcasie. No i jeżeli chodzi o buty właśnie takie typu sandały, to biorę jedne czarne klapki, biorę moje melisy. Do tego dwie pary butów sportowych, konwersy i adidasy. No i ostatnie buty są pełne, ale są takie stricte letnie, takie trochę a la baletki, coś w tym stylu. Stwierdziłam, że to będzie fajna odmiana od właśnie klapek czy tam melis. No i to już wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Jeżeli jesteście ciekawi tego, co zabieram ze sobą do Maroko i jak wygląda moja mini garderoba kapsułowa, to odsyłam Was do filmu na ten temat. Jeżeli chodzi o tą garderobę, nie jestem jeszcze pewna, czy stworzę osobny film ze stylizacjami dnia, bo będę się dużo przemieszczać, to może być problematyczne, ale pomyślę na ten temat, zobaczymy. Jeśli podobał Wam się ten film, to zostawcie kciuka w górę. Jak zawsze zachęcam do subskrypcji kanału. No i do zobaczenia w moich następnych filmach. Cześć!